Dzień dobry Państwu, nazywam się Elżbieta Kwaśny, jestem wicemistrzem Europy we fryzjerstwie artystycznym, członkiem Bea Beleza Art Team. Zaprezentuję Państwu prostownicę z serii H H Simonsen True Divinity. Do rozczesania włosów użyłam szczotki Paddle Brush H H Simonsen. Ochrona włosów przed szkodliwym działaniem wysokiej temperatury jest bardzo ważna. Ja użyłam sprayu Heat Protection H H Simonsen. Aby utrwalić efekt końcowy, spryskałam włosy lakierem H H Simonsen.